Nagrywam to już kurwa chyba trzynasty raz, bo pierdolony murzyn zadzwonił przed chwilą. Ale jeszcze tak pobocznie. Siemka, nie wiem, czy ktoś mnie pamięta, ale raczej to nie jest ważne. Chciałbym was zaprosić na mój nowy projekt Pogramy. Nie chciałem stworzyć jakiegoś komercyjnego, jak to ujmę, gówna. Mm, zrezygnowałem z płatnych adminów, czy też reklam na forum. Jak możecie się domyślić, jest to coś związane z C S M. Możliwe, że dojdą jakieś inne serwery typu Minecraft, nie wiem co tam jeszcze, coś się znajdzie. Serwer jest pusty, trochę graczy potrzebuję, więc jakby ktoś chciał pograć nawet ze mną, czy tam, nie wiem, z kolegami, to wbijajcie na serwer. Byłbym wdzięczny, jakbyście się zarejestrowali na forum i na nim trochę poudzielali. Poreklamowali forum na przykład, co nie, dopisując do niku na Steam pomyślnik pogramy kropka p l. Ustawili opisy na Skype'ie gadu z linkiem do forum, bądź nawet poinformowali kolegów o czymś takim. Eee, serwer jest chyba dość mocno ogarnięty. Długo się w tym, jak to ujmę, specjalizuję. W sumie trochę przerwa była. Więc dobrane pluginy są. Forum też jest dopracowane, też się trochę tym zajmowałem. Niezbyt często, głup-, jak głupi mówię do mikrofonu, więc mam lekką tremę. Mam, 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 mam. Z góry dzięki, udostępnijcie gdzieś ten film na jakimś forum, nie wiem, Facebooku lub nawet polubcie ten film, a już dojdzie do, to do szerszego grona. Wszystko co potrzebne, instalka, adres forum oraz I P znajdziecie w opisie filmu. Dzięki za obejrzenie, czy tam wysłuchanie. Siema.